Farma, której nazwa pochodzi od słowa dźwięku rozchodzącego się przy wykuwaniu żelaza. To kolejne torfowe domki na naszej trasie. Ale tym razem według mnie same domki są zdecydowanie lepsze od tych, które już u mnie widzieliście. Główną atrakcją będzie wielki kompleks torfowych domków, który jest przykładem tradycyjnego budownictwa islandzkiego, czyli posiada długi korytarz, z którego można wejść do kolejnych małych domków. Przed kompleksem macie parking, a samo wejście kosztowało około 1700 koron. Dodatkowo w domku przy wejściu możecie kupić różnego rodzaju pamiątki, od tych gotowych po wyroby rzemieślnicze.
Biura pisze.
Przedstawimy sobie naszego przewodnika, którym dzisiaj mamy rodowitego Islandczyka, co na Islandii jest rzadkością. Pan nazywa się Kistle. Kistle to oznacza zakładnik. Bardzo wikingskie imię takie, wiecie. No, związane z historią wikingów. Old Viking name Kistle, ja?
Yep, very old.
Kistle jest bardzo dumnym posiadaczem tego imienia i w tradycyjnym stroju islandzkim oprowadzi nas po tradycyjnej islandzkiej wiosce. Proszę Państwa, także tutaj mieszkała rodzina już w roku 1000. Założyli tutaj farmę. Nazywali się, can you repeat the names?
Guðríður Þorbjarnardóttir.
I and?
Snorri, no, Þorfinnur Karlsefni.
Także wybaczcie mi Państwo, ale imion nie będę przetłumaczył, znaczy wypowiadał w ogóle. Także założyli tą farmę prawie w roku 1000 i część tej rodziny była pierwszymi osadnikami, którzy popłynęli na Grenlandię i byli pierwszymi Europejczykami, którzy osiedlili się w Ameryce. Oczywiście była tam na dole, nie tutaj, tu została przeniesiona. Także widać tam jakieś wykopaliska, które w 2001 zostały rozpoczęte w miejscu oryginalnej farmy.
I don't know if you can see it.
Że w roku 1100 farma została przeniesiona tutaj, w to miejsce, prawdopodobnie z powodu powodzi rzeki.
At that time, they switched the building style of their houses quite a lot. The first settlers that arrived in Iceland, they had big houses that were just one room and with a big fire in it. But then they switched to these houses that are like a wormhole with a hallway and then many, many, many rooms leading from this hallway.
Tutaj, proszę Państwa, mamy taki przykład domu, który nastąpił po tych domkach torfowych. Zaczęto budować takie domy. Ten właściwie był taką przystawką też do domku torfowego, ten dom, który miał dodatkowe pokoje tutaj.
Then they switched to houses like this yellow one here. It was built in 1883. It was a farmer's house, but it was also served the purpose of being a women's school and a children's school.
Teraz idziemy zobaczyć z bliska domki torfowe, do których oczywiście wejdziemy i będziemy mogli zajrzeć w każdy kąt.
Proszę Państwa, także tutaj mamy te klasyczne przykłady już domków torfowych. On jest specyficznie kładziony, w specyficzny taki wzór. Zaraz nam chyba Kisle wyjaśni dlaczego. Natomiast torf był po prostu brany tam z rzeki i kładziony tutaj. To są najlepsze, znaczy najbardziej... Nie, nigdzie na świecie nie budowano domów, żeby była większa ilość torfu niż tutaj po prostu użyta do budowy tych domów. Jest około 13 pokoi w tych domkach. Oczywiście będziecie później sobie mogli wejść, jak będziemy mieli czas wolny już jak Kisle już nas pożegna, będziemy mieli czas wolny. Także tutaj mamy dwie metody budowlane. Jedna to jest po skosie warstwami, że jedna warstwa pod skosem, pomiędzy taka warstwa pozioma i druga warstwa pod drugim skosem. A tu bardziej prosta metoda, po prostu jedno na drugim położone warstwy torfu. Specjaliści się wypowiadali, nie widzą różnicy w funkcjonowaniu tego, czy to jest tak kładzione, czy tak, to jest obojętnie. <laughs> Co widzieliście tam na Wskogar, jak byliśmy w tym muzeum, tam były dużo kamieni, ten torf był obłożony kamieniami, tutaj nie ma kamieni, o dziwo, na tych polach, mają szczęście, nie muszą wyciągać kamieni. Także nie było czym okładać tego torfu za bardzo. Tylko na dół, żeby woda nie podciekała. Także jeden z murów ma tamten 150 lat, ale normalnie jest około 100 lat. Taka wytrzymałość, później dom musiał być na nowo postawiony. Po 100 latach to wszystko się rozsypywało.
No a tam widać jakieś, nie wiem, blachy albo jakieś, nie wiem, co to są, folie, czy...
And here is breaking little bit and here you see the isolation because this is new, yeah, actually.
Yeah, the turf has to be renewed, as I said, and well, a lot of the turf here has been renewed.
Normally.
And then we put a little insulation so that the water doesn't leak through the roofs.
Także to już oczywiście było odnawiane, bo te domy mają więcej jak 100 lat, więc potem już dokładano też izolację, tak żeby to... W domkach były spiżarnie. Jedne służyły do przetrzymywania mleka, inne do jedzenia, inne do ziarna przetrzymywania.
Then we have one classroom.
Is this?
The guest rooms both.
A tu akurat nie są pokoje gościnne te dwa.
And you will
Potem poznamy, że bo tutaj pastor mieszkał, że był bardzo bogaty, ponieważ na niebiesko pokoje pomalowane, farba była bardzo droga, bardzo dużo drewna użyte przy wykończeniu pokoi, a drewno było niesamowicie drogie na Islandii. Men also waiting, yeah? Proszę Państwa, także tutaj kobiety spały przy oknach, mężczyźni w środku, ale znajdziemy tam różne wyroby takie dziewiarskie, prawda, którym się zajmowały nie tylko panie w zimie, ale i panowie też się zajmowali tym dziewiarstwem. Jedzono takie specyficzne jedzenie, ponieważ nie miano lodówek. W lecie mimo wszystko wszystko się psuło, czy przez zimę nawet też trzeba było przetrzymać przez całą zimę, więc wszystko było solone. Solone mięso, solona ryba. Do tej <laughs> dzisiaj będziecie Państwo mieli na obiad, kto zamówił, to właśnie będzie ta solona ryba taka, ten dorsz, tak. Tak. I to jest bardzo tradycyjne islandzkie danie dzisiaj będziecie mieli na kolację, to co właśnie wspomniał Kisle.
Tu za GKS-em idą.
GKS.
'Cause we are the outlaws.
Proszę Państwa, uwaga, ogłoszenia parafialne. Ta brama niestety zamknięta, musimy się cofnąć i przyjść tak jak żeśmy weszli. Proszę Państwa, uwaga, ogłoszenia parafialne. Brama niestety zamknięta, także musimy się cofnąć, tak jak żeśmy weszli koło biletu.
Pewnie ludzie, co tu mieszkali. Zróbmy zdjęcie z kuflem. No. Zdjęcie z kuflem. Ja nagrywam, więc teraz zdjęcie. Dobry? Teraz musicie wybaczyć mi jakość, ale tutaj było dosłownie ciemno, jak wiecie gdzie. Ale nie zniechęcajcie się, bo w pomieszczeniach już widać co nieco.
Wszystko torf. Jak dywan, no.
Kuchnia, tak?
Ty samo się poruszyło. Duchy. Powiem wam szczerze, że od środka ta konstrukcja robi zdecydowanie większe wrażenie niż od zewnątrz. Już sam fakt zdumiewa, że od zewnątrz widzicie pojedyncze domki, natomiast wszystkie są ze sobą połączone korytarzem i tak naprawdę jest to jeden wielki obiekt. Jest tak ciemno, że ciebie w ogóle nie widzę.
A ja za tobą staram się podążać, żeby nie stracić Closer.
Idziemy. Idziemy.
Prawo, lewo?
Tam, gdzie się da. Narzędzia kuchenne. Ceramika. Mówię, jak chcesz jakieś zdjęcie.
No, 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 wszystko do przodu.
Ja, twoja mama powiedziała, no fajne, do domu. Tu chodź, tu nie masz. Magazyn. Przetrzymywali. W takich beczkach. Żarcie.
I can feel you in my heart, you in my arms. Oh. I can feel you in my heart, you in my arms. Oh. I'm caught in your whispers. There's nothing that I could do to want to escape from you. I'm caught in your whispers. There's nothing that I could do to want to escape from you.
I'm caught in your whispers. There's nothing that I could do to want to escape from you.
To otwarte w 1952 roku dla zwiedzających gospodarstwo zamieszkałe było aż do 1947 roku. Z ciekawostek dodatkowo jest to również pierwszy taki skansen na Islandii. Najstarszym pomieszczeniem w całym tym torfowym kompleksie jest kuchnia. Bezpośredniego połączenia z głównym budynkiem nie ma tylko kuźnia oraz pomieszczenia gospodarcze, pełniące rolę komórek.
Dobra, chodź, wyjdziemy tak, jak my weszli. Albo ewentualnie jeszcze tu. Bo mam nową metodę nagrywania. Tu mąkę robili.
Mhm.
Idziemy. Widziałem na Wikingach takie. Długie jest 20 metrów ma to? Wzdłuż? Więcej.
No, ma c'è un sopra, l'avevi visto tu? Tu l'avevi visto che c'era un sopra?
Ale w środku to się większe wydaje niż na zewnątrz takie małe, nie?
Fuori è meglio.
No dobra, środek mamy za sobą, więc idziemy teraz dalej.
Nie wolno wchodzić na domki. Patrzcie, jak jest złożony ten torf. Widać? To warstwy. Byliśmy tu?
Nie wiem.
Byliśmy, kamień.
To już prawie wszystko tutaj.
Koniec, takie te domowisko.
To już są drugie takie torfowe domki, które widzieliście na moim kanale. Dajcie znać w komentarzach, które bardziej Wam się podobały i bardziej zachęciły do zwiedzania.
Jak tam Sylwia się podobało? Fajnie. Dobra, teraz pójdziemy do kościoła.
Dobra, idziemy.
Ale jakby taki cały ten dla rodziny, nie?
Chodź, idziemy do kościoła. Trzeba wyjść stąd. Trzeba wyjść, nie przejdziesz tędy. Tam przechodzą, to normalnie trzeba wyleźć.
Tu to jest przejście?
Nie wiem. Tak, to są wszystko te pokoje. Chodź, po cmentarzu się przejdziemy. A przechodzimy na cmentarz. Bjorn. O, to jest fajne nazwisko. Bjorn Bjornsson. A po tłumaczu Bjornsson oznacza, że syn Bjorna. Taki mały cmentarzyk. Podobno dalej aktywny. Tam widzę taki chyba najstarszy punkt, więc tam idę. Kościółek aktualnie tylko się odbywają tam ceremonie. Ciekawe, czy to tylko słup, czy jednak pomnik. Nie, słup. Myślałem, że pomnik, a to słup. No to tyle. Ciekawe, który jest tu najstarszy. Idziemy zobaczyć ten kościół od przodu. Patrz, tamta tam wchodzi. Widać coś? Nie widać.
Że znieśli celibat, bo to też przynosiło wiadomo jakie efekty. I ksiądz musiał pracować też, pastor najczęściej pracuje. Ma żonę, normalnie dzieci pracuje, a w kościele odprawia jakby za jakąś drobną opłatą albo charytatywnie w ogóle odprawia kazania, msze. I protestanci bardzo dużo śpiewają też, stąd właśnie te organy. A, proszę Państwa, także jak będziecie sobie wychodzić, to tam z boku za Wami przeszklona jest tam ruiny kuźni z XIII wieku, zanim jeszcze kościół był postawiony. Takie palenisko tam na dole. Natomiast my sobie przejdziemy już dalej. Przejdziemy sobie teraz do...
Chyba do kibelka. Suszone ryby. Pokemona ma na samochodzie. Pokemon, czy już wszystkie masz? Tu, tu, tu.
Time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive, it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home.